Mija właśnie rok, odkąd koalicja Uśmiechniętej Polski wygrała wybory, no i niestety tej koalicji należą się fatalne oceny. Z wieloma problemami sobie nie radzi, trawią ją wewnętrzne konflikty, a co gorsza, państwo zmierza w kierunku prawnej anarchii. Zróbmy sobie nawet taki szybki przegląd sytuacji. Budżet państwa w tragicznej kondycji, CPK zaorane, służba zdrowia w agonii, sądy i prokuratury bez komentarza. Już nawet nie mówię o tych obietnicach jak paliwo po 5,19, akademiki za złotówkę czy podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych, bo od początku było wiadomo, że tego nie będzie, ale ta ekipa zniszczyła nawet tak łączący społeczeństwo projekt, jakim była budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zaorali pod byle pretekstem tę inwestycję tylko dlatego, że zaczęła ją poprzednia ekipa i to była właściwie jedyna wina CPK. Donald Tusk i jego koalicja dość skutecznie omamili społeczeństwo kłamstwami małymi i dużymi, wmówili, jak to tamci nieudacznicy kradli i rozwalali państwo, a my, specjaliści, zbudujemy w Polsce prawdziwy raj. Jak już przejmiemy władzę, to będą takie wyśrubowane standardy etyczne, że mucha nie siada. No i minęło niewiele czasu i okazało się, że te standardy to fikcja, czego dowodzi chociażby ta ostatnia sprawa z Myrchą i Gajewską, którzy doili Sejm na grube pieniądze. A propos Sejmu, jego marszałkiem został Szymon Hołownia, który wciąż zachowuje się tak, jakby był prowadzącym jakiegoś talent show i pajacuje przy każdej nadarzającej się okazji, a odzywki rodem ze słabego kabaretu i sztuczny uśmiech to jedyne, co ma do zaproponowania. W ogóle nie nadaje się do tej roli, ale takie prawo zwycięzców. Mogą nawet posadzić na marszałkowskim fotelu stracha na wróble i nikt nie może pisnąć nawet słówka. Siłowe przejęcie mediów publicznych, polowanie na opozycję i areszty wydobywcze, łamanie prawa i naruszanie konstytucji teoretycznie powinny wywołać alarm ze strony Unii Europejskiej i organizacji walczących rzekomo o prawa człowieka, ale jest jakoś dziwnie cicho. Dlaczego? No bo jak rządzi Tusk, to nikt nie zająknie się nawet słówkiem, bo on jest nasz, swój człowiek, a jego przyjaciółka von der Leyen nie da mu zrobić krzywdy. Jednak król jest nagi, to już widać, a te problemy będą się tylko nasilały. O tym, że koalicji nie idzie dobrze, świadczą sondaże. Tak, wiem, trzeba mieć do nich ograniczone zaufanie, ale jednak coś można z nich wyciągnąć. No i okazuje się, że jak na rok tak wspaniałych rządów, to Platforma i jej sojusznicy wypadają słabiutko, bo gdyby dziś były wybory, to Platforma ledwie by wygrała, a w niektórych badaniach to nawet prowadzi PiS. Konfederacja przy tym troszkę się wzmocniła, ale czy doszłoby do koalicji z PiS-em, to już oddzielna historia.